Koleje Dolnośląskie przewożą podróżnych od 15 lat. Z tej właśnie okazji Muzeum Miedzi w Legnicy przygotowało jubileuszową wystawę w gmachu głównym. Jej celem
Z jednej strony podsumowanie tego krótkiego, lecz owocnego okresu dla Kolei Dolnośląskich, a z drugiej strony przybliżenie tego procesu rozwoju tej spółki.
odwiedzający będą mogli zobaczyć elementy sprzętu kolejowego, zdjęcia, trofea, okolicznościowe pamiątki, czy na przykład miniaturę legnickiego dworca PKP wykonaną z klocków Lego. Na tym rzecz jasna nie koniec.
Ważnym elementem tej spółki Kolei Dolnośląskich są oczywiście ludzie, tak? Ludzie, którzy każdego dnia budują, pracują przy powstawaniu i przy rozwoju tej firmy i zawsze dla Kolei Dolnośląskich te osoby, ci pracownicy są najważniejsi.
Wystawę 15 lat Kolei Dolnośląskich można odwiedzać od najbliższego weekendu do marca przyszłego roku. Wernisaż już w piątek, 13 października o godzinie 18.